Witam ponownie na moim kanale. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić takie pyszne bułeczki z szynką i z serem. Tak wyglądają. Zapraszam do oglądania mojego filmu. Potrzebujemy takie składniki jak mąka, proszek do pieczenia, sól, ser. Zostawię troszkę sera do ozdoby bułeczek. Tutaj mam szynkę. I dodam mleka, jajka. Tu mam oliwę z oliwek oraz dodam świeżo zmielonego pieprzu. Wszystko teraz mieszamy dokładnie. I ciasto jest już gotowe. Teraz będę nakładać ciasto do foremek. Robię to w ten sposób. I z porcji wyszło mi 8 babeczek, jak widzicie. I teraz posypię żółtym serem. Robię to w ten sposób. I tak przygotowane babeczki piekę w piekarniku nagrzanym na 200 stopni około 20 minut. I 20 minut już minęło. I tak wyglądają bułeczki z szynką i z serem. Zobaczcie. Wyglądają wspaniale.
A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam i zapraszam do następnego odcinka. Z góry serdecznie dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i za łapkę w górę. Do zobaczenia.